No i fantastycznie, kolejny raz Forbet daje możliwość naszym odbiorcom zamienić złotówkę na 300 zł. Jeżeli nie korzystałeś z promocji Forbet tydzień temu i 2 tygodnie temu na gola Legii Warszawa, to dzisiaj masz okazję. Powiem Ci zaraz o tym nieco więcej. Witam serdecznie przy sobocie, witam na kanale Obstawiamy, bardzo miło, że wpadłeś. Klasyczna prośba na sam początek, łapa w górę pod tym filmem, dziękuję za każde kliknięcie. Tak jak mówiłem dzisiaj, grając kupon za złotówkę, tak jak teraz widzisz, czyste zwycięstwo Pogoni na własnym terenie ze Stalą Mielec. Grając kupon za złotówkę otrzymasz 300 zł na grę Forbet, jeżeli Pogoń wygra. Jak tą promocję odebrać, co zrobić, żeby te 300 zł odebrać? Zaraz powiem o tym nieco więcej. Oczywiście jest masa kuponów na dzisiaj, o których sobie na spokojnie pogadamy. Jeżeli chcesz, to skipuj od razu do kuponów. Ja klasyczny, krótki blok promocyjny, czyli promka w Forbecie. Zrobimy sobie skarby ferajny na wizji, żeby nie było. Zapraszam do naszej grupy, odpalę konkurs, standardy, klasyka. Zanim przejdę do kuponów, zaczynam od razu od tej promocji Forbet, no bo jest to, tak jak tydzień temu, 2 tygodnie temu, fajna promocja. Te dwie poprzednie siadły, bo tam tydzień po tygodniu gol Legii Warszawa grany za złotówkę dawał 300 zł. Dzisiaj promocja dla każdego nowego gracza, dla odbiorców Obstawiamy, więc to jest istotne. Jeżeli ktoś chciałby skorzystać, jest to oczywiście legalnie działający w Polsce bukmacher. Konto trzeba założyć, słuchaj, z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Zakładasz sobie na spokojnie konto w Forbecie, jeżeli chcesz skorzystać. To jest generalnie pierwszy krok, nie? Więc założenie konta z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem i depozyt na minimum 50 zł. I już od razu jesteś zapisany do promocji na mecz Pogoni. I jedyne, co musisz zrobić, to z tych 50 zł za zetkę zagrać Pogoń na czysto, tak jak teraz widzisz zresztą. Jeżeli Pogoń wygra, są faworytem dzisiaj, no powinni to ogarnąć, to po weekendzie dostajesz 300 zł w bonusie na grę, na swoje nowe konto gracza Forbet, czyli w mega skrócie założenie konta w Forbecie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, depozyt na minimum 50 zł. Oczywiście weryfikację konta gracza warto zrobić, bo to i tak, i tak trzeba zrobić. No i z konta depozytowego za zetkę Pogoń na czysto. Pokażę Wam zresztą teraz, jak to wygląda, gdzie to wejść, gdzie sobie kliknąć, żeby zagrać po prostu tą Pogoń na czysto, żebyście za bardzo się nie naszukali. Także w Forbecie bez problemu to znajdziecie. Jeżeli ktoś chciałby korzystać z promocji, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Tam jest link do założenia konta, który promocję Ci gwarantuje. Osoby zainteresowane tam odsyłam. Zapraszam też do naszej grupy na Facebooku. Ponad 110 tysięcy ludzi, dużo się dzieje, codziennie jakieś kupony. Jeżeli masz Facebooka, na grupie Cię nie ma, to jesteś mile widziany, wskakuj. I oczywiście lecimy z konkursem, jak zawsze będzie kasa do zgarnięcia, no tym razem kasa w Forbecie. Co trzeba zrobić, żeby o tą kasę powalczyć? To klasyczne dwie dychy na grę, na kupon, po prostu.
Subskrypcja kanału Obstawiamy jest konieczna. Musisz subskrybować kanał, żeby wziąć udział w zabawie, czyli subskrypcja kanału, łapa w górę kliknięta tutaj pod tym filmem i w komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Pogonią a Stalą Mielec. Dopisujecie swój nick gracza z Forbeta, typujecie do godziny 20:15, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Forbet, jak zawsze nie biorą udziału w zabawie, czyli standard, komentarze do waszej dyspozycji, a ja przechodzę do meritum tego kolejnego materiału na kanale Obstawiamy, czyli oczywiście do kuponów. I zaczynamy od kuponu Jakuba. Dwa razy typował na YouTubie, raz trafił, ale piękny był to kupon, 6713 zł profitu, rozbita stawka 2 razy tysiak na 2141 razy 2, overy. Over 2,5 goli w tym meczu Pogoni, no właśnie generalnie Pogoń jest tutaj mocnym faworytem, nie? Oni tutaj sinusoida mają mocną na razie w tych trzech pierwszych meczach, bo zaczęli od zwycięstwa 3-0 z Koroną, potem był remis, porażka, no ale jeżeli chodzi o Stal, no to w trzech meczach 4 stracone gole, dwie porażki, jeden remis, no generalnie Pogoń jest mocnym faworytem, widzę, że na kuponach ta Pogoń się pojawia. Tutaj Jakub wybiera sobie overka 2,5 goli i dorzuca overa 2,5 goli w meczu Fortuny Düsseldorf i Karlsruhe. To jest druga kolejka drugiej niemieckiej Bundesligi. Jeżeli chodzi o pierwsze mecze tych drużyn, no to Fortuna wygrała swój mecz 2-0. Karlsruhe po szalonym spotkaniu też zwycięstwo 3-2. Jest liczone po prostu w tych dwóch meczach na overy i to jest taki cwany dubel overowy z rozbitą stawką, bardzo dobrze i trzeba za to trzymać kciuki, żeby profit wpadł ładny, bo profit z tego może być mocny. Dalej mamy kupon od Patryka za 3 stówki, słuchajcie, ładowany kupon. Oczywiście robotę robi tutaj kurs na zwycięstwo no Górnika Łęczna. No tutaj ten kurs leci do góry, bo on w momencie wystawienia był niższy niż w momencie nagrywania filmu. W momencie wystawienia kursów na to spotkanie 2-0. W momencie nagrywania filmu aż 2,30. Jest proponowane czyste zwycięstwo. Czwarta kolejka pierwszej polskiej ligi. Górnik Łęczna 3 mecze. Dwa zwycięstwa, jeden remis. Polonia Warszawa 3 mecze, dwie porażki, jeden remis. Górnik gra u siebie, Górnik ma lepszą formę na razie, lepiej punktuje, gra po prostu lepiej. Dorzuca do tego Patryk Overa 1,5 gola w tym meczu Boca. Nie podoba mi się ta Argentyna, bo gospodarze średnia goli 1,1 gola na mecz, mega underowi. Jeżeli chodzi o Boca, nie jakoś mega lepiej, bo to są średnio 2 gole na spotkanie i jest jeszcze dorzucony Both Team to score w Mannheim, czyli taki generalnie dosyć niszowy kupon, nie? Mannheim, trzecia liga niemiecka, druga kolejka. Jeżeli chodzi o ich pierwszy mecz, no to przegrali 1-2, Viktoria Köln też przegrała 1-2. No BTTS-y były, nie? Gole się pojawiły w tych pierwszych meczach. Zobaczymy. No tutaj z trzech stówek 1467 może wpaść. Dalej kupon od Jacy, który typował raz, trafił ten kupon, 2156 profitu, rozbita stawka, ominięty dodatkowy podatek, 2 razy 8 stów na overek 2,5 goli w meczu Leeds z Portsmouth. To jest inauguracja Championship, pierwsza kolejka, więc generalnie za dużo nie powiemy. Zdaniem bukmacherów Leeds Bardzo mocnym faworytem i tak patrząc na te kursy, no to zdaniem bukmacherów Leeds powinno sobie tutaj bez problemu poradzić. Jest proponowany jednak mimo wszystko over 2,5 goli w tym meczu. No i to Dender, cholera, to Dender z Kortrijk, Dender Beniaminek Ligi Belgijskiej, który zagrał dwa bardzo dobre mecze, bo oni w pierwszej kolejce zremisowali niespodziewanie z Royalem Union, w drugiej kolejce ograli Gent na wyjeździe. Grają teraz z Kortrijk, który pierwszy mecz przegrało z Gent i potem z Cercle Bruges wygrali 2-1. Jest proponowana podpóra i over 1,5 gola na Beniaminka, czyli zakład na to, że oni nie przegrają tego meczu, ale w całym spotkaniu zobaczymy minimum dwa gole, nie? Więc tutaj propozycja na Beniaminka, który już mi trochę napsuł krwi, bo ja grałem na Gent właśnie w tym meczu Denders Gent. Coś takiego od Jacka i lecimy dalej do kuponu od Wojtka, który również omija dodatkowy podatek ewentualny oczywiście od wysokich wygranych. Dwa razy tysiak ładowane, ej, generalnie bez kombinacji i podoba mi się ten kupon. Lask Linz ma wygrać na własnym terenie z Altach. Lask, trzecia ekipa zeszłego sezonu. Pierwsza kolejka wygrana spotkanie, bo to jest druga kolejka, nie? 2-1 z Hartbergiem, Altach przegrało 2-1 z Tirolem. Lask generalnie, jak sobie tak spojrzysz na drużyny w lidze austriackiej, to to jest jedna z czterech, powiedzmy, sił, nie? Ligi austriackiej, przynajmniej w zeszłym sezonie i dwa sezony wstecz. Altach nie bardzo, no grane pod faworyta i grane też mimo wszystko pod faworyta Young Boysów. Aktualny mistrz Szwajcarii zaczął sezon tragicznie, bo oni po czterech kolejkach są na miejscu, uwaga, po czterech meczach rozegranych, bo nie wszyscy mają cztery rozegrane, na miejscu ostatnim. 4-11 bilans goli, 3 porażki, 1 remis. Grają z ekipą, która ma dwie porażki, 1 remis, czyli z Yverdonem. No jeżeli tutaj się Young Boysi nie przełamią, to ja myślę, że oni się naprawdę natrudzą w tym sezonie, nie? Coś takiego łapie tutaj Wojtas na dwa czyste zwycięstwa. Ja propsuję ten kupon, podoba mi się ten kupon i trzymam za niego mocno kciuki, bo czasem też takie kupony bez kombinowania są po prostu dobre i jest to najlepsze wyjście, nie? Więc coś takiego od Wojtka. Dalej mamy mocny kupon. Jest kupon od Miłosza, który bardzo dobrze typuje u nas. 8 podanych kuponów, 6 razy trafiał, 4370 profitu. Ostatnio ładnie siadło też ten ostatni kupon, widzicie. 2700 jest ładowane na 5203. Zwycięstwo AZ Alkmaar, oczywiście pierwsza kolejka z Almere City, czyli pewnie ekipa Discordowa będzie grała faule. Inauguracja, pierwsza kolejka, no jeżeli chodzi o mecze bezpośrednie, bo to na to możemy sobie zerknąć, że to raczej AZ, no w sumie w zeszłym sezonie dwa mecze, na wyjeździe remis, u siebie 4-1 zwycięstwo. To nie mogę powiedzieć, że mają patent, bo wcześniej 2017 rok, więc nie ma sensu patrzeć na head to heady. Wróżenie z fusów. Pierwsza kolejka, nie wiemy, w jakiej dyspozycji te drużyny są. Oczywiście jest faworytem AZ, jest faworytem AZ i zdaniem Miłosza po prostu wygrywają. Ty wierzę w to mocno, skoro 2700 jest na to pakowane. I mamy dorzuconego overa w Islandii. Thor Akureyri gra na własnym terenie z Njarðvíkiem.
Tutaj sezon w pełni, więc możemy sobie zerknąć na średnie goli tych drużyn w spotkaniach. Jeżeli chodzi o gospodarzy, 3,2 gola na mecz, goście 3,1. Mimo tego, że Islandia troszkę się popsuła, jeżeli chodzi o ostatnie overy, no to tutaj wiem, że cały czas będą atakowane overy i BTTS w Islandii, bo tak po prostu jest. 5203 od Miłosza, jest to mocny kupon, 3 przed nami, a teraz najmocniejszy, bo kupon od Mateusza, który 10 razy typował, 5 razy na zielono kupony, 6642 profitu i zdecydował, że zainwestuje 4,5 koła z tego profitu na 19 120. Dwa mecze w lidze holenderskiej. Na początek może PSV Eindhoven o 21:00 z Waalwijk. Co my tu mamy? Słuchaj, w ogóle to są dwie ekipy na tym kuponie, czyli PSV i Feyenoord, które grały Superpuchar Holandii. Feyenoord po karnych wygrał, a w spotkaniu było chyba 4-4, o ile mnie pamięć nie myli. Raz, dwa, trzy, cztery. 4-4 i były karniaczki, nie? Słuchajcie, over 3,5 goli w meczu PSV z Waalwijk. Pewnie PSV będzie chciało sobie powetować tą porażkę. Over 1,5 gola w pierwszej połowie, czyli ma być szybko strzelane. PSV gol w obu połowach i PSV prowadzenie do przerwy. Wow! Mocna sklejka na jeden mecz i do tego jest druga mocna sklejka na jeden mecz, mianowicie właśnie ten Feyenoord, który gra na własnym terenie z Willem II. Over 2,5 goli w tym meczu, gol w pierwszej połowie i Feyenoord gol w obu połowach. Jest liczone na overowe spotkania razy dwa, jest liczone na faworytów, że tutaj mocno powalczą. 19 120 zł może wrócić. A i niech wraca. Przedostatni kupon jest od Adriana, dwa razy typowane, trafione raz, 1298 profitu, ładowane za wszystko. I w tym wypadku u nas tak to działa, że jeżeli Adrian nie trafi, pozdrawiamy serdecznie, ale tutaj już kuponu nie wrzucamy, bo ten profit będzie zjechany do zera. Mamy proponowanego Both Team to Score'a w meczu Haugesund. Haugesund, który gra na własnym terenie z HamKam, oczywiście Norwegia. To są ekipy, które generalnie na razie biją się w dole tabeli po tych 16 rozegranych kolejkach. Bilans goli Haugesund 16 meczów, 18-26. Ta ofensywa średniawa. Bilans goli HamKam 21-21. No generalnie ekipy, które są raczej z tych słabszych, jeżeli chodzi o Norwegię. No i tutaj Adrian liczy na BTTS-a, Adrian liczy też na rzuty rożne w meczu drugiej Bundesligi. Elversberg z Köln, oczywiście druga kolejka, tak jak mówiłem już chwilę temu. Pierwsza kolejka to 12 rożnych w meczu Elversberga i 9 rożnych w meczu Kolonii. Do tego dorzucony jest BTTS i też rzuty rożne, też w drugiej Bundeslidze, mianowicie w spotkaniu HSV i Herthy. To generalnie mógłby być mecz pierwszej Bundesligi, a nie drugiej. Tutaj mamy proponowany zakład na to, że obie drużyny strzelą gola i że będą rożne. W pierwszym meczu tych ekip było po 9 rożnych meczowo, więc nie najgorzej, ale jak wiadomo, druga Bundesliga jest dosyć overowa, jeżeli chodzi o rzuty rożne. Ostatni kupon jest od Dawida, który dwa razy typował, trafiał dwa razy. 4436 zł czystego profitu i generalnie powiem wam szczerze, że ten kupon też mi się podoba, nie? No właśnie to w sumie pierwszy raz ruszony na dzisiejszych kuponach ten mecz Manchester City-Manchester United. Spotkanie o tarczę wspólnoty FA.
Jest proponowany zakład na gola underdoga, bo jakby nie patrzeć, Manchester United jest tutaj underdogiem. Mają strzelić jednego gola i Anderlecht ma swoje spotkanie w lidze belgijskiej po prostu wygrać. Anderlecht grające na własnym terenie z Leuven. Trzecia kolejka, obie ekipy na razie po dwóch meczach dobrze wyglądają, bo Anderlecht dwa spotkania zagrał, dwa spotkania wygrał, Leuven jedno zwycięstwo, jeden remis w tych dwóch pierwszych kolejkach. Jeżeli chodzi jako ciekawostkę o ostatnie mecze, no to Leuven u siebie 1-1, Anderlecht u siebie 5-1, Anderlecht na wyjeździe 2-0, no i dalej jest 2022, to już w ogóle nie ma sensu na to patrzeć. Mocno grany, bo 2,5 tysiąca prawie na 5 koła i szkoda, że kupon nie rozbity, ale oczywiście za kupon Dawida trzymamy kciuki. Na koniec ci przypominam, Forbet wychodzi znowu. Trzeci tydzień z rzędu taką promkę fajną dają dla was, dla odbiorców Obstawiamy, bo to jest promocja skierowana tylko do odbiorców Obstawiamy. Złotówkę, jeżeli postawisz na Pogoń i Pogoń wygra, 300 dostaniesz. Kupon tak jak widzisz. Promocja jest do odebrania z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem i tylko z tego linku promocja działa. Po założeniu konta trzeba zrobić depozyt na minimum 50 zł, jeżeli chcesz brać udział w promocji, bo <laughs> nikt ci nie każe wpłacać kasy. Ale zakładasz konto, wpłacasz sobie 5 dyszek na swoje konto gracza i z tych 50 zł za złotówkę grasz Pogoń. 49 masz do dyspozycji, możesz sobie zagrać co tam chcesz. Czyste zwycięstwo Pogoni, tak jak teraz widzisz. Jeżeli Pogoń dzisiaj wygra, to ty po weekendzie dostajesz 300 na grę w bonusie. Tam jest tylko dwukrotny obrót. 300 zł. Promocja aktualna tylko dla odbiorców Obstawiamy z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Za te 14 minut dziękuję. Życzę zieloności na kuponach, ja macie coś pograne. No niech wpada, niech wchodzi. Trzymajcie się, pewnie 12 transmisja na żywo. Pozdro, siema. Eronara.